Dzień dobry, witajcie! Dzisiaj do zaoferowania mamy Peugeot 2008 1.2 benzyna, 82 konie mechaniczne. Wersja bez turbiny, bardzo fajna jednostka silnikowa. Zapraszam Was na krótką prezentację tego samochodu. Co ważne, auto jest świeżo po serwisie, wymieniony olej, klocki, tarcze hamulcowe. Auto jest gotowe do jazdy. Na samochód oczywiście wystawiamy fakturę VAT marża, a kupujący jest zwolniony z opłaty skarbowej PCC-3. Co sądzicie o tym samochodzie? A może szukacie innego modelu? Zapraszamy do kontaktu telefonicznego 532-720-879 lub do odwiedzenia nas na naszym placu w Pobiedziskach przy ulicy Poznańskiej. Dla ułatwienia wstawiamy mapkę z lokalizacją. Pozdrawiamy i życzymy Wam udanego weekendu.